Kochanie, wpadłem na taki pomysł, żeby zrobić listę czterech sławnych dla nas osób, z którymi chcielibyśmy się przespać, jeśli nadarzyłaby się okazja.
Już się boję. Mhm.
Ale nie możemy mieć wyrzutów sumienia po tym, jak zrobimy tą listę. Ty zrobisz własną listę, ja zrobię własną i później ją przeczytamy, ok?
No okej.
Dobra, ty zaczynasz.
No dobra, dawaj. Ciekawa jestem, co napiszesz.
Może być tu, tutaj czysto jest.
No dobra, ja już. Twoja kolej.
Ok, mam. I teraz tak, ty przeczytasz własną listę,
Mhm.
ja przeczytam własną. Chyba tutaj dobrze złapałem. No.
Brad Pitt, David Beckham, Bradley Cooper, Keanu Reeves.
O! Wysoko mierzysz, bardzo wysoko.
To ciekawa jestem, co ty napisałeś.
Ciekawe, ciekawe kiedy ich spotkasz.
Proszę. A może się nada okazja.
<laughs> Dobra.
Zobaczymy, czy tobie się uda.
No, to teraz patrz. Twoją siostrę, jej kuzynkę, kuzynki, przyjaciółkę i naszą sąsiadkę.
I byś